Siema, witam w kolejnym odcinku Minecraft. No długo mnie nie było, bo miałem przerwę. O, mam osiem diamentów, o kurde, nice. No długo Minecraft nie grałem i długo odcinków nie było. Ale to, co było bez operacji tak długo. <laughs> Tak. No i teraz idziemy. Zobaczymy, jak tam moje wykopaliska były. Ale coś urosło w te elementy, co tutaj. Właśnie elementy, co mogę zrobić z tego. A zbroję jakąś. Oklatę mogę zrobić. O, tylko. O. Mm. Czy złoto mam? To zobaczcie, gdzie jest jedzenie jakieś. O, lama. To nie jest lama. No nic nie urosło. <clears throat> No szkoda. Może lamę zjem? No, no świnkę zjem. Daj mięso, dało dwa. No, będziemy kopać. Chodźmy do kopalni. <clears throat> O, teraz level mam nice. Co mi stało zrobić spodenki i budki, jak idziemy ten set. Później się netherowy. Pójdziemy enchantować, będzie pięknie. To jest czterdziesty piąty odcinek, pamiętam. No to fajnie się nam wzięło. Tu mam tunele, pamiętam moje. Woda była w ogóle, to jest dobre. Tutaj skończyliśmy. No dobra, to kopiemy dalej. O, zombie słyszę. A to jest mój tunel, co kurde? To nieźle, się dokopałem do tunelu. A to będziemy prosto dalej. Chyba świeczki dać się byłem ostatnio. O, tu byłem ostatnio. To idziemy prosto. Może spotkam zombie jakiegoś czy coś. O, kilo mi się zepsuł. Eee.
No troszeczkę postawić. O, złoto, nice. Przyda się złoto do trade'u tym ziomem. Tam jest sam w... No, przyda się złoto. Kurwa, nie strasz mnie. Pojebie mnie zaraz. Złoto potrzebuję do tego tradera. No, może da mi trochę netheru, aetheru. Daj mi złoto, daj, cicho tam pająku. Bo cię znowu wydymam. Dobra, kopiemy dalej. A jeszcze mam siedem minut, albo pójdziemy skończyć odcinek, zobaczymy. No, trzeba trochę pokopać, trochę podłużyć odcinek. Pamiętajcie widzowie, zostawić łapkę w górę i subskrypcję i dzwonka pierdolnąć, tak. A zostawcie suba, łapkę w górę, good good. Eee. Tutaj złoto było, mieliśmy diamenty, pamiętam, że to z nim jakoś w odcinku. To co mam ze spotkać? Hmm, żelazo już długo nie było i węgla, o, węgla długo nie było. Kurwa, coś tu mi kurwa nie gra. Coś tu, coś tu mi tutaj... Słyszysz? Chodzi jakiś kutas. Pająk jakiś. Nie ładnie tak chodzić.
No, słyszę cię, pająk, chodzisz, kurwa. No, słyszysz, jak się wydziera jebany? Nie tak łatwo ze mną. Znajdę cię, pająku. Pająki są takie jak prezenty, chowają się tak do długość, no. No, chowa się jak prezent taki. Dobra, już idziemy kończyć. Dobra, tu, tu... Ta, tu, tu, tutaj, tutaj jest ta droga powrotna. Ta, tu, tutaj dobrze idziemy. Tak więc w tym odcinku będziemy iść prosto, prawo. No, jak już się dojdziemy do moich ostatnich tunelów. No. A, trzeba nagrywać odcinki. Do tysiąca odcinka to już mam tyle odcinków do nagrania, tej jaskini będzie tyle. Wykopiemy sobie podwójny tunel w sumie. Dobra, widzę, trzymajcie się. Na razie do kolejnego odcinka dzisiaj.